Jurassic Park, Jurassic World, ogólnie cała sześciofilmowa seria. Zawsze te filmy uwielbiałem i co za tym idzie, jako iż uwielbiałem również LEGO, zbierałem z nich zestawy. A w tym filmie, jako iż wbiliśmy już 50 subskrypcji na tym kanale, w sumie to teraz już ponad 50, pokażę wam moją kolekcję dinozaurów z LEGO. Więc zaczynajmy. Do it! Więc wziąłem małego plate'a i zaczynajmy film. Ważna informacja. Zaczniemy od najmniejszych dinozaurów, a skończymy na największych. Każdy będzie ponumerowany. Wśród najmniejszych dinozaurów z najmniejszej grupy znajdują się oto takie trzy w takim zielonym kolorze i trzy w brązowym. Te dwa są identyczne, mogą służyć jako całkiem niezłe kompsognaty, chociaż ostatecznie uważane są chyba za raptory. Ale naprawdę te odlewy są tak uniwersalne, że mogą pasować do mniej więcej każdego dinozaura. W tym jeden to mała Blue, bodajże z Upadłego Królestwa. Wśród tej trójki jest jeden tylko oryginalny dinozaur. Reszta to dwóch chińskich impostorów. Macie teraz czas, żeby wybrać, które jest prawdziwe, a które nie. Ten. Ten jest oryginalny. Kolejny dinozaur to Beta, czyli córka Blue. Ta z Jurassic World Dominion. Jak widać, jest ona większa od małych raptorów, ale mniejsza od tych dużych. Wygląda naprawdę bardzo fajnie. Malowania są niemalże identyczne jak u większej wersji, czyli Blue. Tyle, że z jednej strony sięga i ten pasek do oka, a z drugiej nie. Kolejny na tej liście jest młody Dilofozaur i to pierwszy, który ma ruchomy element, a tak dokładnie ruchomą żuchwę. Moim zdaniem odlew ten wygląda bardzo ładnie, szkoda tylko, że nogi się nie ruszają, ale to jest wyłącznie w tej dużej wersji. Ogon jest gumowy, jak można zauważyć, jest to również pierwszy dinozaur, który ma gumową część w tym zestawieniu. Charakterystyczna kryza do plucia jadem. Ciekawostka, taki zabieg był tylko i wyłącznie w Jurassic World i Jurassic Park. W rzeczywistości taki dinozaur nie miał absolutnie niczego takiego. Coś, czego się nie spodziewaliście, a mianowicie krokodyl, który no niby jest krokodylem, ale naprawdę bardzo mi pasuje do takich dinozaurowych klimatów. Ma taki ruchomy ogon i szczękę. Dziób.
Kolejnym zwierzęciem na liście jest pteranodon. Celowo powiedziałem zwierzęciem, nie dinozaurem, dlatego że pteranodony nie były dinozaurami. Były latającymi gadami żyjącymi w okresie, w którym również żyły dinozaury. No, oto taki ruchomy dziób gumowy, tak samo dół jest gumowy i ruchome skrzydła. Bardzo ładny odlew. Ok, następny jest Gallimimus. Ma oto taki ogon gumowy, otwiera mu się pysk, potrafi ruszać się rękami oraz nogami. Był on bardzo szybkim dinozaurem, który wystąpił w Jurassic Parku i chyba... nie, w reszcie części chyba też wystąpił w tych. Nie jestem pewien, czy w tej. Z góry przepraszam, bo zaczęło lać. Dlatego jest oto taki dźwięk. Można spojrzeć, co mam za oknem. Ten oto dinozaur nie jest oryginalny z LEGO. Jest on podróbką. <laughs> Muszę się przyznać, jest to Stygimoloch. Uznałem, że zamiast takich zwykłych, krótkich głów, kolców będą lepsze takie długie, dwa rodzaje. Ma gumowy ogon, ruszają mu się ręce i nogi. Jedyne, czym się różni, to tym, że nie ma napisów LEGO. Plus jest wykonany z troszkę gorszej jakości plastiku. A ogólnie poza tym jest naprawdę dobry jak na podróbkę. Jezu, teraz to mam w ogóle burza na dworze. Dobra, przejdźmy do tego, co wszyscy kochają, a mianowicie Velociraptory, które często są mylone z Deinonychami. W końcu nie wiadomo, czy w Jurassic Parku były te Deinonychy, czy Velociraptory, ale to chyba ostatecznie jest tak, że to były Deinonychy, tylko że Spielberg nazwał je Velociraptorami. Tak czasem bywa. Zacznijmy od mojego ulubionego Velociraptora, a mianowicie tego z LEGO Przygody 2, który był moim pierwszym dinozaurem z LEGO. Nie pierwszym, którego widziałem, rzecz jasna, ale pierwszym, jakiego dostałem. Wygląda on tak, ma bardzo charakterystyczne umalowanie, ponieważ jest cały niebieski. Zęby są pomalowane. Myślę, że jak na taki stan tyle lat, to trzyma się całkiem nieźle. Ogólnie bardzo ładny, rusza mu się ogon, plus jest pazur, z którym myślę, że nikt nie chciałby zostać sam na sam. Teraz pora na Blue, dokładnie tą z Jurassic World Dominion. Wygląda ona bardzo ładnie, w końcu przypomina oryginał z filmu, w przeciwieństwie do wersji z Jurassic World i Jurassic World Upadłe Królestwo. Ruszają się jej łapy, wszystko jest podobnie jak tam. Malowanie jest bardzo ładne. Wszystko elegancko widać. Z tej strony moim zdaniem głowa wygląda lepiej.
I jak zwykle Lego nas nie zawiodło. Teraz przejdźmy do już nieco gorzej wyglądającego raptora, który ogólnie miałby być w sztance dobry, gdyby nie niedopracowania. Patrzcie, tutaj to się nawet nie ciągnie. Nie ma... Jest kompletna niespójność kolorystyczna. Tutaj to się powinno ciągnąć i cyk. No, ogon bez żadnych malowań. Gumowy, łapy zawsze są bez malowań. Nogi jeszcze da się przeżyć, ale nie wygląda za bardzo. Jest to dinozaur, którego osobiście dostałem od kuzyna. Zęby mają malowanie. A teraz mamy impostora, czyli chińską Blue. Blue z Upadłego Królestwa. Zęby malowane ogólnie raczej by nikt nie rozpoznał, oprócz, tak jak w przypadku Stygimolocha, gorszej jakości plastik oraz ogon, który już w przypadku Stygimolocha był ruchomy, w sensie gumowy, ale tutaj niestety nie jest. Jest w całości z plastiku, a więc no. Przeszliśmy już do dużych dinozaurów. Od razu dam figurkę do porównania, tematycznie Owena. Jak widać, ten oto ankylozaur jest naprawdę sporych rozmiarów, co mi się jak najbardziej podoba. Go również mam od kuzyna. Ma ruchomy ogon, którym pokonałby nie jedną osobę, a na plecach kolczasty pancerz. Niestety tutaj ma oto taką dziurę w głowie. Nie wygląda to dobrze, Lego, proszę nie róbcie tak. A na górze czterostadowy, miejsce do przyczepienia choćby figurki, bądź czegoś zbudowania. No jednak to jest Lego. Musi mieć stady. Klasycznie, tak jak będzie w każdym dużym dinozaurze, figurka do porównania. Tutaj akurat taki detektyw z Star Warsów. Dinozaur ten jest dość duży. Jest to Indoraptor, rzecz jasna, z Jurassic World Upadłe Królestwo. Leży jest jeden minus. Chiński. Ale nie przejmujmy się tym. Ma ruchome we wszystkie strony łeb. Proszę bardzo, otwiera nawet pysk, ruchoma żuchwa. Bardzo jest fajny do pozycjonowania. Tutaj mamy łapy, które nie dość, że ruszają się tak, to potrafią ruszać się jeszcze dłońmi. Rzecz jasna ruszają się nogi, każde oddzielnie i ogon, ale słabo to wygląda ze względu na ten pasek. Do zestawienia pozwoliłem sobie dodać budowlę, która jest z zestawu, nie jest moja, a mianowicie takiego oto T-Rexa. Nie będziemy długo o nim rozprawiać, ponieważ jest to budowla z zestawu. Nie jest to odlew, więc no, bardzo fajnie wygląda, mi się podoba osobiście. Jeszcze figurka dla porównania i proszę bardzo.
A teraz pora na prawdziwego potwora, czyli największego dinozaura w tym filmie. Dlatego zanim ci go pokażę, proponuję zostawić łapkę w górę i subskrypcję na kanale. A teraz zapraszam. A oto największy dinozaur, jakiego mam, a mianowicie również od kuzyna Indominus Rex z filmu Jurassic World. Przepiękny, naprawdę. Jest to ta nowsza wersja, nie ta stara z 2015. Posiada takie srebrne, błyszczące się zdobienia, a ogólnie cały jest szary. Łapy wyglądają tak, bodajże zostały również użyte w Giganotozaurze z fali Jurassic World Dominion. Mamy tutaj ruchomą wszystkie strony głowę, brzuchwę, która jest ruchoma i może się otwierać. I wszędzie tutaj takie kolczaste ciało. Ogon jest tutaj tylko na końcu gumowy i to taka twardsza guma już jest. I naprawdę podoba mi się. Jeszcze figurka Wiedźmina dla skali. Od czasu nagrania tego filmu udało mi się ogarnąć jeszcze takie dwa małe raptory. I dziękuję za obejrzenie tego filmu, mam nadzieję, że się podobał. Bardzo dziękuję za to całe 50, w sumie teraz już 55 subskrypcji na kanale. I do zobaczenia w następnym filmie, którą będzie najprawdopodobniej animacja z Wiedźmina, albo tutaj was zaskoczę, mod z FNAFa.